Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha? Tu gdzieś się Wam pokaże informacja. Na kanale sześćdziesiąt plus. Dlaczego sześćdziesiąt plus? Albowiem ja mam sześćdziesiąt jeden i plus lat. W zamian nie mam botoksów, hialuronów czy innych chemii powstrzykiwanych w twarz. Jak mnie stworzono, tak też idę przez życie i tak się zestarzeję, moi drodzy. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano przede wszystkim z podziękowaniami, że jesteście, że kciukacie, że komentujecie. Mnie to niezwykle cieszy i jeszcze raz Wam dziękuję, moi drodzy. Bez Was nie byłoby tego kanału po prostu. Po drugie, przychodzę do Was. U Rinki zobaczyłam, że istnieje nowy trend w makijażu. W Niemczech nie ma nic o tym, na niemieckich kanałach. Jeden jakiś taki e, bardzo malutki znalazłam, ale na tych, tych takich, które, które coś znaczą, mają po kilkaset tysięcy albo milion. Nie ma tego. Ten trend się nazywa lisie oko. Na anglojęzycznych, prawdopodobnie na, na amerykańskich, bo nie spojrzałam się, yy, co to, z jakiej to, z jakiej to krainy jest, ale skoro amerykański musi być, właśnie jest ten trend. Może przyjdzie teraz do Niemiec, nie mam pojęcia. Z tego co wiem, to w tym roku jest trend, tu przynajmniej w Niemczech, że maluje się tutaj całą powiekę. Nie, nie robi się już, roz, rozdmuchuje się i to też na całość rozdmuchuje się u góry. Jest mono, mono cień i u, u góry drugi i to wszystko i starcza. Ja już jestem za stara na tego typu rzeczy, także robię sobie właśnie roz... No wiecie jak robię, tam też było pokaż, dlaczego robię stara powieka i opadająca powieka. Zaintrygowało mnie to, poprze, poprzeglądałam sobie właśnie internety i wybrałam jedną, y, y, tą miłą panią i staram się z nią zrobić tutorial y, właśnie tego lisiego oka. Z lisami miałam raz w życiu do czynienia, moi drodzy, i więcej nie chcę. Jestem wdzięczna, bo przynajmniej, wiecie co, poznałam, jakiego dna mogę sięgnąć. Naprawdę. Trzeba, trzeba naprawdę się sięgnąć dna, żeby się tym bardziej odbić. Więc yy, dziękuję za zaistnienie w moim życiu każdemu, bo od każdego czegoś się nauczyłam. Takiego dna już nigdy nie osiągnę, yy, raz starczy. Moi drodzy, co ja jeszcze chciałam? No co ja chciałam? Na niemiecką stronę też idę zaraz.
I będę robiła to tak samo jak, tylko wiecie co, tak nad kolorami myślę, bo ym, ta nasza retro paleta, nasza polska, <laughs> jest, kochani, do tego stworzona, żeby robić taki, y, taki tutorial. I tak sobie właśnie, kurczę pieczone, chyba zrobię, wiecie? Mhm. Chyba zrobię, kochani. No nic, zobaczymy. Ja już tutaj tak jedn-, coś mniej więcej mam. Jak się nie uda, to się nie uda. Bo przyklejałam sobie te padziki, musiałam je troszeczkę spreparować, bo one są takie y, półokrągłe pod oko. Chociaż w sumie, y, a ja chciałam tą linię właśnie prostą uzyskać. No przy odklejaniu to będzie cyrk i cudze małpy. Także e, mam już położony e, jako ten z L'Oreala, on jest dla mnie najlepszy i popudrowany od Miszaeli pudrem, bardzo dobrym, doskonałym pudrem od tej pani tutaj. Nie wiem, czy do Polski wysyła, nie wiem. No, będę robiła tą retro paletą. No i co? No to co? To się zabieram do roboty, nie, kochani? Dobra, już. I przy okazji odkleił mi się, e, e, no, korektor odkleił mi się. I, te, I przy tej okazji chciałam Wam powiedzieć, że w końcu znalazłam świętego grala korektorowego. Oto ten, oto ten korektor, kochani.
W zeszłym tygodniu na niemieckim zaprzyjaźnionym kanale, który oglądam już od przeszło dwóch lat, Nicole zaprezentowała ten korektor. Zamówiłam, przyszedł i kochani, wow. Trzyma się ile trzeba, tam gdzie trzeba, kochani. No tutaj zszedł było i nie wchodzi w nic. I musimy to poprawić, no bo co zrobisz, nie? No. Nie wchodzi w nic i jest super, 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 super. No kochani, myślę, że to już wszystko. To, co nakombinowałam z tymi oczami. Teraz tylko rzęsy. Wezmę tą z L'Orealu maskarę, ona jest najbardziej um, Największy daje wolumeny, <laughs> bo niestety przydałyby się właśnie tutaj kępki, ale no nie, nie. <laughs> No to zobaczymy się już z rzęsami. Kochani, przyszłam do Was e, zrobiona na człowieka, pożegnać się i z makijażem a la lisie oko, kochani. Także, czekajcie, mój tu włos wisi koci gdzieś. A, one tu fruwają, koty i włosy. Boże, gdzie jest jakaś szczoteczka? Ja dostaję, ja szału dostaję, wiecie? O, o, już, już przestał. Trzeba Dysonowi filtr zmienić. Kochani, zatem, czekaj, to bardziej na środku jestem teraz. O, zatem, kochani, przyszłam do Was zrobiona na ludzia, em, pokazać końcówkę ze wszystkim, cały, cały em, mój makijaż, kochani. Dla Ani, to jest makijaż jest dla Ani. Proszę bardzo, oto moje lisie oko. No, powiem Wam, że powinnam wyżej troszeczkę, znaczy bardziej pod tym kątem, ale jak na pierwszy raz to chyba dobrze. Może kiedyś zrobię innym kolorem, bo sobie tak mówię, ta paletka retro mi się wydała absolutnie e, idealna do tego typu makijażu, moi drodzy. No to co? Idę na niemiecką stronę i za chwilę do Was wrócę. Taki makijaż też robię liftowanym. Tak twarz wygląda, jakby była, jak miała lifting, o, w ten sposób. Nie? No cóż, sześćdziesiąt jeden i pół rocznego oka się nie za bardzo, albo i więcej, ośmiomiesięcznego, to jest niedługo, niedługo już sierpień, się nie da niestety, tak jak tego młodego oka, która ta dziewczyna pokazała, wymalować, ale myślę, że Ania jesteś zadowolona z makijażu dla Ciebie, moja droga. Bo dzisiejszy makijaż, Ania zawsze prosiła, ja zawsze zapominałam, makijaż dla Ani. Dzisiejszy makijaż jest dla Ani. Aniu, to tam jest Ani, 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 Ani. <laughs> Tam jest Ani, yy, no, kanał, moi drodzy. Mówicie, że wam pogaduch mało. No niestety ostatnimi czasy dzieją się dziwne rzeczy wokół mnie. Niby, niby miało to być tak, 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 zdarzy, tak się zdarzyć, ale um, wszyscy myśleliśmy, że będzie inaczej. Um, nastąpi jeden wielki błąd i teraz, i teraz wiecie co, nie chce mi się gadać. Jak się wszystko ułoży, mam nadzieję, że będzie to w najbliższych dwóch tygodniach, to wtedy przejdę do pogaduch, moi drodzy. A w, w charakterze poda-, po, po, pogaduch powiem wam taką rzecz. Tylko muszę ubrać okulary, bo nie widzę was. O, teraz mogę z wami rozmawiać, kochani. Taką rzecz wam powiem, że ech, Dostaję wścieku i białej gorączki, jak może od początku. Wszystko, co chcę kupić w, w internecie, a kupuję prawie no, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent w internecie. Najpierw y, długo sprawdzam, kochani. Mam ten Stiftung Warentest, mam strony, mam, mam y, i, i co ludzie piszą i tak dalej. Tam niby jakiś fake są, y, ale wiecie, umiem, umiem, bo jeszcze naprawdę raz, raz mi się zdarzyło coś odesłać. Jedyny raz, a tak czy mebel, czy coś stoi złożone i, i zadowolony z życia u mnie, a ja z mebla. Także kochani, no chyba że z mężem pojadę do, do Ikei, no to wtedy o te, te, ten, re, ten regał, o, czy ten regał jest z innego sklepu, on tutaj jest taki sklep, Dänische Bettenlage, to się nazywa, nie? A te, a te z tyłu już komoda jest, proszę, kocha, proszę moi kochani was, jest z internetu już. Także i, i cała, i zdrowa, i wszystko ten. Nawet buty kupuję, powiem wam, kupuję w dwóch rozmiarach, jak są kolory, to w kilku kolorach i wtedy wybieram jakie, co i jak. Spodnie też w dwóch rozmiarach, bo ja wiecie, jojo, raz W W, raz punkty, raz nie punkty, nie? Tak, ten, na stare lata mi się porobiło. Teraz ostatnio punktuję, bo troszeczkę, troszeczkę za dużo ważę. Ale w sumie pff, jeszcze wiecie, chodzę. Po schodach chodzę bez zadyszki. No i kochani, idę i czytam w tych recenzjach, nie? Czytam i czytam, patrzę. Yy, przy, ja najpierw daję, pa-, patrzę te, które dają najwięcej, pięć gwiazdek jest i te, które najmniej. No i w tej najmniejszej chodzi na przykład o działanie czegoś. Co ja ostatnio kupowałam? Wiecie co, nie pamiętam. Co ja ostatnio kupowałam? A, etui do mojego nowego, to muszę się pochwalić, nie? Mój nowy telefon. Yy, niewypasiony, bo nie ten za tysiące, tylko kupiłam tę edycję Little, to czerwona i tyle mi starczy, bo ja wiecie co, ja muszę, ja już miałam notę, ja muszę mieć rysik i z tym rysikiem, kochani, to ja dopiero, e, to ja dopiero dziabię, na, nawet się, ale dziabię się, tak nam, namęczyłam, miał cudowną kamerę ten Huawei e, poprzedni, ale kurczę, co ja się naklełam pisząc coś, no to tragedia. A tu mam rysik, tup, tup, tup i, i wszystko. To no właśnie tą, to gum, tego gumowego kondona kupowałam. No i y, on ma tutaj takie, y, no, y, y, wiedziona tym, że poprzedni telefon ponad dwa lata w tym kondonie się mieścił i, i wszystko było super, to kupiłam taki ze wzmocnionymi tutaj y, rogami, nie? Jak spadnie czy coś, to, to ten, nie? No. I moi drodzy, czytam.
I, i dała jedną gwiazdkę baba, no bo kto? Bo za późno przyszło. Druga dała jedną gwiazdkę, bo opakowanie było jakoś tak rozerwane. A to jak funkcjonuje, i tak jest ze wszystkim. Ze, ze wszystkim, co techniczne, czy na przykład, czy też, czy kosmetyki. Jedna gwiazdka, bo za późno przyszło, jedna gwiazdka, bo y, opakowanie było rozdarte. Nie to, jak funkcjonuje, czy to chroni, czy maluje, czy co robi. Nie, bo kurczę pieczone, co jest opakowaniem było i to jest... I, i, a! Jak, jak jest możliwość komentarzy, to wtedy komentuję. Komentuję, ale ostatnio już przestałam, bo mówię, głupota powinna być chorobą śmiertelną. Sto razy powtarzam, naprawdę. Bo przecież no, no, no szlag mnie trafia, to jest strata mojego czasu, a tego ile mi tego czasu zostało? W sierpniu sześćdziesiąt dwa lata, także spokojnie. Nie wiem, rok, półtorej, dwa, nie wiem, nie wiadomo. Od sześćdziesiątki człowieku nie wiesz. Jesteś szczęśliwy, że żyjesz dniem następnym, jesteś szczęśliwy, że, że sobie, kochany, no, ten roczek podskoczyłeś, a do mnie jeszcze wymagają nauki. Ja myślałam, że na stare lata ludzie kochani, do tej emerytury te czternaście miesięcy mam tylko, to czekam sobie na nockach. Mm-mm, nie, do szkoły trzeba było wysłać. Ech, dobra, okej. O tym nie mówimy, o tym nie mówimy. Ja się lubię uczyć, ja się lubię uczyć, ale no. Ale myślałam, a no, w każdym razie to mnie strasznie wkurza, bo to yy, dlatego mówię, ja lubię, jeżeli chodzi o techniczne sprawy, czy tak mężczyźni, oni naprawdę piszą. Jeszcze nie spotkałam się, jak ten aparat, ten M, E O S M pięćdziesiąt. No to na, na YouTubach przeleciałam, każdy konkretnie mówił. Dlaczego nie ma kobiety, która o, o, o telefonach mówi, o aparatach mówi? Przecież to w sumie byłoby y, takie super. Wiecie, ja, ja techniką umiem się zająć, ale to mnie tak nie interesuje znowu, żebym ja miała otworzyć kanał, na którym będę opowiadać, jaki jest ten telefon ten, czy, czy siamten jest lepszy, czy aparat ten, czy siamten, czy... Nie jestem naprawdę na tyle e, e, zaawansowana w to wszystko, ale ja korzystam z tego. Ja kupowałam gimbala, no to też wszystko, co kupuję technicznie, co kosztuje pieniądze jakieś tam, no, no kurczę, mówmy się, nawet sto euro to, to, to jest pieniądz, pięćdziesiąt euro jest pieniądz. No i kurczę, nie wiesz, kupić, nie kupić, bo baba ci napisała i siema i do widzenia. No, znaczy, bab, bab, dlaczego baby tak mają? No, dlaczego, dlaczego w ogóle, dla, po, po kiego grzyba jeden z drugim piszesz albo mówisz, kiedy nic z tego nie, wy, nie wynika? Wiecie co, tak jak u mnie, jak ja zaczęłam moje m, makijaże robić, nie? Ach, super makijaż, Gosia! I już trzy kropki, ale... No, wiecie co? Kurwa mać, powiem tak. Po kiego piszesz, debilko, że super makijaż, ale to napisz, że jest do dupy.
Ja też jak wchodzę na, e, teraz jestem na niemieckim kanale, taka fajna dziewczyna jest e, tam i no i robiła makijaż, no nie za bardzo jej wyszedł, nie? No to wiecie, to nie mówię, że, że super makijaż, ale tylko ja po prostu napisałam, że ja używam takiej i takiej dla powiększenia, o powiększenie oka chodziło, że ja używam takiej techniki i takiej i wszystko było dobrze, nikt nie jest obrażony, ja nie muszę jej mówić, że, że mnie się nie podoba, bo to jest tak, bo to mnie się nie podoba, ja, ja umiem lepiej, ale, bo ja umiem lepiej, pokaż, że umiesz lepiej. Pokaż, że umiesz, zamknij mordę, jak masz coś takiego mówić, no naprawdę jeden z drugim. No super makijaż, super sukienka, ale, nie? Albo na przykład, wiecie co, już mi się nie chce przykładów wyciągać. Kochani, no, mam nadzieję, że to wam za pogaduchy wystarczyło. I idę sprawdzić, bo jeszcze y, szybę pancerną mieli przysłać do tego telefonu, o, no. Z Amazonu. Pewnie wrzucił do skrzynki, zaraz już mamy późno, już, a dzisiaj miała przyjść, także z poczty nie sprawdzałam. Także kochani, e, pamiętajcie o Mardze Esce, przyprowadzajcie tu ludzi, pamiętajcie o kciukach, pamiętajcie o subskrypcjach, to nic nie kosztuje subskrypcja. E, I jeszcze raz taki mam apel do wszystkich, ogromny. Jeżeli nie jesteś pewien, czy chcesz subskrybować, nie naciskaj. Jeżeli chcesz, żebym ja zasubskrybowała twój kanał, a ty mój subskrybujesz, nie licz na to. Bo ja subskrybuję kanały takie, które lubię i ja nie lubię, jak ktoś za, i za chwilę od, odsubskrybuje. Też to jest strata czasu człowieku. Od, od, o. No ja. Wiecie, o co chodzi. Okej. Kochani, trzymajcie się zdrowo, nie dajcie się. Do następnego filmiku. Pa, pa. Mua. Mua.